Fani odkryli ukryte przez Miley Cyrus przeslanie, że Hemsworth zdradzil ja z Jennifer Lawrence? Oto kolejne dowody. Miley Cyrus przezywa własnie prawdziwe odrodzenie muzycznej kariery. Kontrowersyjna artystka przez lata próbowała zbliżyć się do sukcesu z dwa tysiące trzynastego roku. Lecz wśród opinii publicznej przeważał negatywny odbiór jej poczynań. Tymczasem najnowszy singiel artystki Flowers bije wszelkie rekordy popularności i z pewnością ma zadatki na największy przebój gwiazdy. Niektórzy twierdza, że duża w tym zasługa historii ukrytej w tekście piosenki i wymownemu klipowi. Według fanów utwór i teledysk stanowią metaforyczne rozliczenie się z przeszłością i byłym mężem Miley, Liamem Hemsworthem. Sympatycy Miley Cyrus wypunktowali już co najmniej kilka odniesień do historii małżeństwa piosenkarki z Hemsworthem. Nieprzypadkowa miała być data premiery singla, która zbiegła się z dniem trzydziestu trzech urodzin aktora. Ponadto słowa Flowers traktowane są jako odpowiedź na piosenkę Bruno Marsa When I Was Your Man, która Liam miał zadedykować jej na weselu. Mówi się też, że Miley wystąpiła w teledysku w garniturze, w którym Liam Hemsworth zarugalia na premierze filmu. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Jednym z ciekawszych odkryć fanów Miley Cyrus jest teoria, że Liam zdradza ja z koleżanka po fachu, Jennifer Lawrence. Piosenkarka miała chcieć przekazać ta wiadomość, występując w teledysku w złotej sukience. Ludza co przypominająca jedna z popularniejszych kreacji Lawrence z czerwonego dywanu. Liam Hemsworth zdradza Miley Cyrus Jennifer Lawrence. Internauci mają swoja teoria, zdjęcia. W mediach społecznościowych pojawiła się też kolejna interesująca teoria. Niektóre ze scen klipu do Flowers według fanów przywodza na myśl reklamę Diora z dwa tysiące osiemnastego roku, w której wystąpiła Jennifer. Chodzi o kadry, w których Miley prezy się na brzegu basenu i wskakuje do wody. Sympatycy Cyrus nie mają złudzeń, że ich idolka sugerowała w ten sposób romans ex-męża z popularna aktorka. Myślicie, że faktycznie coś jest na rzeczy?